Najlepszy moment, bo tego się nie spodziewałem. Cyk, krzaki, tusiu.
Krówki są, a może ty to nie jest krowa ma rogi?
Powiem tak, mały problem.
No nie żartował. Panie, jak coś tam pan wjechał? Najgorsze przejechałem. Elegancja Francja. Kurczę, bym wiedział, to bym zabrał też kroksy. Już kończę te swoje pajacowanie.
Niektóre drogi prowadzą do celu, inne prowadzą do przygody. Przez piach, błoto i przez zachody słońca. To TET, czyli Trans Euro Trail. Jeśli marzysz o przygodzie bez granic i bez asfaltu, to idealnie trafiłeś. W tym odcinku opowiem Wam, czym tak naprawdę jest TET, jak się za to zabrać, jak się do tego przygotować i przede wszystkim, dlaczego warto rzucić wszystko i ruszyć ku przygodzie. Tak więc zapraszam Was do odcinka.
Naciesz się tym ładnym, czystym motocyklem, nie?
Długo taki nie zostanie.
Nie, nie, dzisiaj nie.
Dzisiaj nie, to dobrze.
Buty też nie, ciuchy też nie.
To dobrze.
Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest TET. To Trans Euro Trail, czyli legalny sposób na offroad dla motocyklistów o zróżnicowanej nawierzchni i topografii. To organizacja typu non-profit z siedzibą w Wielkiej Brytanii. Został założony w 2017 roku przez motocyklistów. TET liczy już ponad 100 tysięcy kilometrów w całej Europie. W Polsce to około 1885 kilometrów. Od Skandynawii po Grecję, od Bieszczad po Mazury. Trasy są na bieżąco aktualizowane. W Polsce odpowiedzialny za to jest Mirek Antoniewicz i taka osoba odpowiedzialna za aktualizowanie tych tras to tak zwany linesman. A czym charakteryzują się trasy? W większości są to drogi gruntowe, polne, leśne, a czasami nieutwardzone ścieżki. Ich trudność, ich poziom zaawansowania zależy od okresu, w którym chcemy ten dany odcinek przejechać. Latem jest najłatwiej, ponieważ jest sucho. Jedyne, co może nam przeszkadzać, to po prostu pył, który wydobywa się spod kół motocykla, który przyjedzie przed nami. No chyba że jedziecie sami, to ten problem absolutnie Was nie dotyczy. Drugie zagrożenie to sypki piasek.
O Jezu, panie!
Panie, jak coś tam pan wjechał?
Ale z tym też oczywiście można sobie poradzić.
Łatwiejsze niż myślałem! <laughs>
Jesienią jest najgorzej, jesienią i zimą. Oczywiście mnóstwo błota, mnóstwo śniegu, mnóstwo wody. Poziom trudności wtedy jest zdecydowanie trudniejszy, ale w pewnym momencie to będzie przez Was oczekiwane. Będziecie chcieli, żeby ta trasa była jak najtrudniejsza, żebyście mieli jak najwięcej frajdy z przejechania danego odcinka.
Ej, no jest ekstra. Ja wiem, że to dopiero jest zalążek tego wszystkiego. Ej, no, wiem, że na koniec dnia będę zdychał, bo nie wiem jak twoje nogi.
Moje nogi są spoko.
Twoje nogi są sztywniutkie. No to ja na przykład już trochę czuję.
Ja już po latach nie mam problemu z nogami. Pierwszy rok.
Ja trochę czuję, ale kurde. Mimo tego, że nie wiem ile my zrobiliśmy, no kawałek raptem.
Parę kilometrów.
No parę kilometrów, no.
400 dziennie to będziesz zmęczony.
Trasy asfaltowe są ograniczone do minimum. Raczej jest to kwestia dojechania z jednego odcinka TET-u, przejechania przez odcinek asfaltowy i wtedy wbijamy kolejny odcinek drogi nieutwardzonej, gruntownej, czy nawet jakiejś polnej. I teraz najważniejsze pytanie, ile to wszystko w ogóle kosztuje? A najlepsza w tym wszystkim jest odpowiedź, bo TET jest w 100% darmowy. Jedyne co musicie zrobić, to pobrać mapę w formacie GPX i po prostu wyruszyć w drogę. Tak, to dosłownie tak proste. Ja jestem po dwudniowym wypadzie w TET, gdzie jak widzicie cover 450 Rally, którym się poruszałem, jest dość mocno umorusane i myślę, że na przebitkach dobrze widać, jak sobie radziłem. Uważam, że było całkiem nieźle, więc jak na nowicjusza dałem radę, ale mam kilka wskazówek, które dostałem od Emila, mojego znajomego, wyjadacza tetowego, który jeździ na starej Hondzie Varadero, która jest mimo wszystko dobrym motocyklem. Emil, jeśli to oglądasz, to przyznaję, że twoje wiadro jest dobrym motocyklem do poruszania się po trasach TET. Więc w dużym skrócie TET nie wymaga żadnych specjalnych zezwoleń ani ogromnych inwestycji. Jedyne, co jest Wam potrzebne, to motocykl, odpowiedni ubiór i oczywiście chęć do przygody. Jeśli już wiecie, czym jest TET i jak wygląda trasa, to czas przejść do tego, co najważniejsze, czyli jak się do tego wszystkiego przygotować. Przede wszystkim zacząłbym od wyboru odpowiedniego motocykla. Wiem, że nie każdy może sobie pozwolić na posiadanie dwóch, trzech, czterech motocykli w garażu, natomiast wcale nie chodzi o to, żeby taką ilość motocykli w swoim garażu posiadać, bo motocykle potrafią być bardzo mocno uniwersalne. Najlepsze oczywiście będą motocykle typu Adventure, Dual Sport i Enduro. Chodzi o to, żeby te motocykle były w stanie poradzić sobie ze zróżnicowanymi warunkami, które będą panowały na danych odcinkach, którymi będziemy chcieli się poruszać. Oczywiście chodzi tutaj o błoto, kamienie, piasek czy dość mocne, strome podjazdy.
A na przykład pod to byś dał radę wjechać?
Oczywiście, że tak. Ale twoim motocyklem.
Co? Swoim?
Twoim.
Bo dla mnie to już jest przerażające, nie? Taki gnój.
Wiesz co?
No to jest za dużo już dla takiego.
To jest dużo, nie?
To mi podjedzie.
Bo to jest dużo, tak?
Twoim na pełnej petardzie. No to trzeba mieć jaja, nie?
Uuu. No, no.
Ogromna moc nie jest tutaj potrzebna. Na sam początek w zupełności wystarczą motocykle takie jak Honda CRF 300, WOT 300 Rally. Kove, które stoi przede mną, uważam, że też jest bardzo dobrym motocyklem na rozpoczęcie swojej przygody z tetem. Ok, jest dość mocno nakierunkowany na to, żeby jeździć głównie po takich trasach i ciężko nazwać go motocyklem do wszystkiego. Jeśli mówimy tutaj o dojazdach do pracy, o jeździe turystycznej przez drogi asfaltowe, bo jednak najlepiej czuje się on właśnie w takich trasach, którymi charakteryzuje się sam TET. A dlaczego polecam motocykle stosunkowo niewielkie? Przede wszystkim dlatego, że są one stosunkowo lekkie, a gleby, uwierzcie mi, będą na porządku dziennym.
Co się stanęło?
Mimo wszystko nie ma co się tym przejmować, nie ma co się stresować. Jest to naturalny etap wyciągania wniosków, nauki i doskonalenia swojej techniki jazdy. Taki motocykl będzie bardzo łatwo podnieść, jeśli taka gleba już się zdarzy. Sama moc nie będzie Was przerażała i będziecie mieli czas na reagowanie na rzeczy, które przed Wami się w tym momencie dzieją. Natomiast apetyt rośnie z czasem.
Wow! <laughs> Trochę mi
Gdy już trochę zaprzyjaźnicie się z tetem, gdy zaczniecie być coraz lepsi i lepsi, stwierdzicie, że okej, może czas na coś trochę mocniejszego, coś trochę większego, stabilniejszego. I to już jest ten moment, gdzie warto rozważyć motocykle, takie jak na przykład Yamaha Tenere 700, Honda Varadero, Emila, czy jeśli macie dużo pieniędzy i chcecie je przeznaczyć na motocykl, to może warto rozważyć tutaj jakiegoś GS-a. Oczywiście są to motocykle ogromne, potężne. Charakteryzują się one tym, że zdecydowanie łatwiej zapakować się na kilkudniowy wyjazd. Jest tam ogromna możliwość zamontowania dodatkowego bagażu w postaci sakw, zamontowania gmoli, na które przypniecie sobie dodatkowe torby i tak dalej, i tak dalej. W Kove niestety jest to dość utrudnione i raczej trzeba się ratować stosunkowo niewielkim bagażem. Oczywiście są różne sposoby, żeby to obejść, ale to jest temat, uważam, na osobny odcinek. Czyli w skrócie, motocykl lżejszej klasy pozwoli nawet tym mniej doświadczonym motocyklistom na pokonywanie trasy, na pokonywanie przeszkód i pozwoli bardzo szybko wyciągać wnioski, po prostu się uczyć, pozwoli na progres. Natomiast cięższym motocyklem nieraz będziecie musieli się zatrzymać, trochę pomyśleć, przeanalizować, jak wybrać drogę, jak po prostu pokonać daną przeszkodę, ale obroni się większym komfortem w trasie i tym, że będziecie mieli więcej możliwości na spakowanie swojego bagażu. Jednakże to, co jest najważniejsze w związku z motocyklem, to jego opony.
I właśnie, jakie opony wybrać? Jeśli planujecie dojazdy po asfalcie i sekcje offroadowe, to polecam opony 80 na 20, 80 to teren, 20 to szosa, ewentualnie 70 do 30. Jeśli chcecie najlepszy kompromis i po prostu zaczynacie, to polecam opony 50 na 50, po prostu sprawdzą się dobrze na szosie i w terenie też mimo wszystko będą dawały radę, ale cięższe odcinki będą dla Was jeszcze trudniejsze. A jeśli TET to dla Ciebie głównie jazda w terenie i masz możliwość przewiezienia motocykla w dane miejsce, które chcesz po prostu pokonać, to polecam opony 90 do 10 lub po prostu full offroad.
Pierwszy raz ogólnie jadę na kostce. I nie wiem, ile mogę sobie pozwolić.
Wiesz co, no ona będzie pływać, nie?
Tak, ale to jest fajne.
Pływać. Z tyłu masz dobrą oponę, z przodu masz też fajną, także da radę.
No i super.
Tak więc jedno jest pewne, nie ma złotego środka. Tu są plusy, tu są minusy, trzeba pójść na jakieś kompromisy. Ale zapamiętaj jedno, najlepszy motocykl to ten, który posiadasz. Opony możesz zmienić zawsze. W tym wszystkim chodzi o to, żeby mieć frajdę, cieszyć się przygodą, którą sam sobie zaoferowałeś. No i przede wszystkim masz wtedy możliwość, żeby zwiedzić Polskę czy całą Europę w sposób, który nie jest absolutnie wykonalny, jeżdżąc tylko i wyłącznie po szosie.
Proszę, jakie piękne krówki. Macie to u siebie? Ja w mieście tego nie mam. Wow. Konie do tego, krowy. Tam nawet jakiś byk. Niesamowite.
No dobra, ale w jaki sprzęt warto się wyposażyć? Co warto ze sobą zabrać na taką przygodę? Zacząłbym na pewno od samych narzędzi. Jeśli jedziecie na trochę dłuższy wypad, to jest to według mnie dość istotny element takiej wyprawy, żeby mała awaria, mała drobnostka nie zepsuła Wam całego wyjazdu. Mam na myśli tutaj podstawowy zestaw narzędzi. Kilka imbusów, trochę płaskich kluczy, jakieś nasadki, coś stosunkowo niewielkiego, gdzie zmieścicie to wszystko w małej narzędziówce, schowanej na przykład pod siedzeniem. Do tego dętka lub zestaw naprawczy do opon bezdętkowych. To wszystko zależy od waszego motocykla i rodzaju kół. Ważna jest również wiedza, jak skorzystać z takiego zestawu. Oczywiście nie możemy też zapomnieć o opaskach zaciskowych, o trytytkach, czy też multitoolu. Nigdy nie wiadomo, kiedy on się przyda, ale najczęściej przydaje się wtedy, gdy właśnie go nie mamy, więc warto rozważyć posiadanie takiego multitoola ze sobą. I wtedy nie ma problemu, tym zestawem MacGyvera, jak ja to nazywam, jesteśmy w stanie uratować sytuację i wtedy bez problemu możemy jechać po prostu dalej. Sprzęt mamy za sobą, ale co jeśli chodzi o ubrania? I pozwólcie, że przejdę przed motocykl i cały mój wywód zacząłbym od porządnych butów.
Coś takiego, może jakieś bardziej adventure'owe, może trochę bardziej offroadowe, tak jak w moim przypadku. Porządne buty uważam są najistotniejsze. Bardzo łatwo w głupi sposób, w jakiejś kolejinie nawet się przewrócić. Jeśli nie będziemy mieli takiego obuwia, to nasza kostka bardzo szybko może po prostu powiedzieć papa i będziemy w dość sporych kłopotach. Przede wszystkim buty powinny być wysokie i powinny być sztywne. Kolejnym równie istotnym elementem jest kurtka z ochraniaczami. Łokcie, barki, na pewno ochraniacz na plecy też będzie przydatnym elementem. Klatka piersiowa do rozważenia. Kolejny element, spodnie z ochraniaczami. W moim przypadku tych ochraniaczy nie ma, pod spodem mam ortezy. Nie jest to konieczne, bo jednak kolano nie jest aż tak mocno narażone, natomiast jest dodatkowa osłona. Zwykłe spodnie motocyklowe z ochraniaczami uważam, że na sam początek przygody w zupełności wystarczą, a jeśli będziecie trochę bardziej zaawansowani, to na przykład coś w stylu ortez jak najbardziej się sprawdzi. Nie można zapomnieć też o kasku. Najlepiej, żeby było to coś z daszkiem, nie musi to być offroadowy, tak jak w moim przypadku. Może to być kask typu ADV. Będzie on miał trochę gorszą wentylację, ale za to nie będzie wpadało nam do środka tyle syfu, tyle pyłu. Ja cały czas oddychałem kurzem, w pewnym momencie dosłownie miałem czarne usta od pyłu, syfu i innego brudu, który na trasie offroadowej po prostu przez całą wentylację wleciał mi do środka.
Coś z niego będzie? On jest na magnesy, więc albo śrubkę.
Na wpinki jest, czekaj.
Na wpinki.
Ale co wyjebał? A, jak się przewróciłeś?
Ta, to może wypięło.
Więc to nie jest wina.
O.
I ostatnia rzecz, której nigdy nie widać, a robi ona ogromną robotę, to odpowiednia odzież termoaktywna. Spodnie plus góra. W terenie, jeżdżąc w taki sposób, cały czas jesteśmy narażeni na trochę większy wysiłek. Cały czas na tym motocyklu pracujemy. Też temperatury są mimo wszystko w przypadku tego okresu, gdzie ja się wybrałem, wyższe. I taka odzież po prostu pozwala nam zachować większy komfort termiczny. Dobra, sprzęt mamy za sobą, ubiór mamy za sobą, więc co jeszcze warto sprawdzić przed ruszeniem w trasę? Oczywiście pogodę. Zmienia się dosłownie co parę dni i potrafi płatać figle. Deszcz potrafi zmienić łatwą trasę w koszmar, tym bardziej jeśli pojedziemy z nastawieniem, że będzie lajtowo. Polecam sprawdzić prognozę pogody przed wyjazdem, dzień, może 2 dni wcześniej i po prostu zobaczyć, co się ma wydarzyć. Czy będzie tragedia, czy może jednak jest szansa, że chmura przejdzie bokiem i wcale nie będziemy musieli się o to martwić. Kolejne, co musimy sprawdzić, to co z naszym motocyklem. Stan opon, co z łańcuchem, co z całym napędem.
Czy hamulce są na miejscu, czy nie zgubiliśmy klocków, czy okładzina jeszcze została, co z przewodami hamulcowymi. Oprócz tego warto sprawdzić stan płynów, czy olej jest w normie, co z płynem chłodzącym. Warto, żeby te rzeczy były na bieżąco kontrolowane, bo jeżdżąc w terenie motocykl dość mocno dostaje w palnik i lepiej, żeby taka sytuacja nie miała miejsca, bo może nasza piękna przygoda po prostu skończyć się w misji ratunkową, gdzie wasza żona, partnerka czy ktokolwiek będzie musiał do was przyjeżdżać w nocy do środka lasu, będzie się musiała męczyć, żeby dojechać samochodem z przyczepką, żeby po prostu wyratować was z opresji, w którą sami się wpędziliście. No i do tego trzy pozostałe. Witam.
Cześć.
To wszystko w porządku?
Tak, chwilka
Jak najbardziej, dzięki.
Tak, ja się chciałem upewnić tylko, że ten, że...
przerwy.
Cześć. Nie.
Ponadto warto mieć osłonę silnika. Do tego handbary, których tutaj niestety brakuje, też warto mieć. I to, o czym musicie, dosłownie musicie pamiętać, to tankowanie. Nie zawsze na trasie będzie możliwość, żeby zatankować motocykl. Zaplanujcie trasę w taki sposób, żeby stacje paliw były w stosunkowo normalnych od siebie odległościach. No chyba że macie motocykl taki jak Kove, gdzie wchodzi 25 litrów, bo jest jeden zbiornik, drugi zbiornik, to wszystko to jest zbiornik i tu z tyłu jest trzeci zbiornik, więc łącznie do tego motocykla wchodzi jakieś 25 litrów paliwa, spala jakieś 5-6 litrów na 100 km, więc daje to przepotężny zasięg na jednym tankowaniu. Ewentualnie możecie zabrać ze sobą kanisterek, gdzie będziecie mieli parę litrów paliwa, chociaż nie do końca polecam te rozwiązanie, bo jednak można to miejsce bagażowe przeznaczyć na rzeczy trochę potrzebniejsze. Ale o tych najpotrzebniejszych rzeczach, które powinny znaleźć się w naszym bagażu, opowiem Wam za chwilę, bo już za chwilę będziemy rozmawiali o biwakowaniu.
Dotarli? Uhu. Czyli to jest nasz nowy dom, tak?
I to w naprawdę ciekawych miejscach i uważam, że to jest chyba jedną z najlepszych rzeczy, chociaż no cały TET jest super. Tak więc ciężko powiedzieć, że spanie w nocy w lesie, z dala od cywilizacji, z dala od kogokolwiek innego jest jego najlepszą częścią, bo w nim jest po prostu wszystko super, ale zaraz o tym opowiem, obiecuję. Chciałbym jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy, czyli samym prawie lokalnym i ogólnym swoim zachowaniu, jeżdżąc czy to w Polsce, czy ogólnie w Europie. Bo przed samym wyjazdem warto sprawdzić dane prawo lokalne. Oczywiście mówimy tutaj o sytuacji, gdy jedziemy za granicę. Są tam inne przepisy dotyczące biwakowania, oznakowania pojazdu. W niektórych miejscach musicie mieć ze sobą na przykład kamizelkę czy też apteczkę. A w niektórych krajach, takich jak na przykład Niemcy czy Austria, wjeżdżanie do lasu jest surowo zabronione. Jest to poważne wykroczenie.
Więc zawsze patrzcie na swoją lokalną trasę GPX. No ale dobra, chwilę temu gadałem o nocowaniu, biwakowaniu w lesie. I wielu osobom mogłoby się wydawać, że jest to nielegalne, że tak po prostu nie można. Tak, jest to formalnie zakazane, natomiast na stronie Lasów Państwowych jest zakładka, jest program pod tytułem Zanocuj w lesie. Są tam udostępnione miejsca, oczywiście w lesie, gdzie można legalnie rozbić swój namiot i w takim miejscu po prostu przenocować. Pamiętajcie proszę o tym, żeby w takiej sytuacji, jeśli rozbijecie swój namiot, wybierzecie sobie adekwatne do tego miejsce, posprzątajcie po sobie, szanujcie naturę, oprócz tego nie zostawiajcie żadnych śladów. Jeśli zrobicie ognisko, upewnijcie się, że jest wygaszone, żeby nie było czasami sytuacji, że dojdzie do jakiegoś pożaru. Nie zostawiajcie oczywiście śmieci. Po prostu zostawcie miejsce w takim samym stanie, jakie zastaliście.
Jest most. Tup, tup, tup.
Nie polecam się tu kąpać, jest mnóstwo szkła tłuczonego. Tak wygląda most. Nie wiem, kto go wysadził, ale przypuszczam, że
Ale to wysadzone było, tak?
ktoś wojsko go wysadziło, tak.
Myślę, że jakby się dało, to to też by rozkradli. Kusi mnie, żeby tam wejść do góry, bo jest to wykonalne, co nie?
No to właśnie. Będę nagrywał, jak będziesz leciał w dół.
Uuu, tutaj pęknięte, a tu tory są. Nieźle.
My nocowaliśmy w lesie i było to dla mnie pierwsze od dłuższego czasu spanie w takim miejscu. Rozbiliśmy sobie namiot, miałem śpiwór, miałem karimatkę, Emil zabrał ze sobą leżak, zrobiliśmy ognisko i mieliśmy możliwość, żeby po prostu usiąść, porozmawiać, żeby głowa nam odpoczęła. To jest taki typowy męski wieczór, męski wypad. Ale wcale nie trzeba podróżować z kimś. Uważam, że na samym początku jest to mimo wszystko jednak wskazane, bo taka osoba ma szansę was wprowadzić do tego świata, ma szansę wam wytłumaczyć dużo rzeczy na bieżąco. Jednakże nie wszyscy mają taką możliwość i tak jak wspomniałem, to wcale nie jest konieczne. Możecie jeździć sami. Oczywiście musicie wtedy trochę rozważnie wybierać odcinek, który was interesuje, a jeśli się zakopiecie, to pamiętajcie o tym, że jesteście zdani tylko i wyłącznie na siebie, chyba że akurat będzie ktoś tą trasą przejeżdżał, jakiś inny tetowiec, bo ogólnie społeczność tetu w Polsce czy też w Europie to są naprawdę ludzie do rany przyłóż. Każdy dba o drugiego motocyklistę, o kogoś innego, więc to jest super w tej społeczności, że ludzie po prostu ze sobą rozmawiają. Jest to bardzo zażyła społeczność i uważam, że to jest również w tym wszystkim piękne, że czuć tutaj te motocyklowe społeczeństwo. Okej, ale załóżmy, że jesteś sam, nie masz innego motocyklisty, który jeździ w tecie i zastanawiasz się, jak zacząć, jak po prostu zrobić pierwsze kilometry w tecie. I teraz ja wchodzę cały na biało i udzielam Ci tej super potężnej wiedzy.
Elegancior.
Przede wszystkim wybieraj łatwiejsze odcinki, jeździ krótsze dystanse, nie musisz od razu robić 200-300 km w ciągu jednego dnia. Możesz wybrać na przykład trasę, która ma raptem 20 km.
Jeśli nie będziesz czuł się komfortowo, to zawsze możesz zawrócić. Wcale nie musisz uparcie dążyć do tego, żeby dany odcinek pokonać. My z Emilem wjechaliśmy w takie miejsce, gdzie stwierdziliśmy, że nie ma opcji, żebyśmy tam przejechali. Więc ja Kowę względnie łatwo udało mi się wyciągnąć z tego torfu, w który się wbiliśmy.
Delikatnie, nie? Nie można to chwycić. Dobra, teraz!
Ale Emil na swoim Varadero wcale nie miał tak łatwo.
Ja się boję, że tu się zajebie.
To teraz się zaczyna.
Przygoda.
Wyglebiłem się, próbując go wyciągnąć i to jest to, że nie mieliśmy wstydu powiedzieć, że nie damy rady tędy przejechać. Może nie jest to ten poziom umiejętności,
Powiem tak, mały problem.
może nie jest to po prostu zbyt często uczęszczany odcinek i wydarzyła się jakaś anomalia pogodowa, która zamieniła tą trasę w jakiś Armagedon, więc wcale nie musisz się tym przejmować.
Tutaj będzie trzeba zrobić potem zdjęcie.
Pamiętaj o samym uczeniu się techniki jazdy w terenie. Jest to coś kompletnie innego niż jazda w szosie. Tak więc ucz się, powoli pokonuj kolejne bariery, kolejne przeszkody, które w twojej głowie na pewno się pojawią. Ale super uczuciem jest to, gdy tą barierę pokonamy. Będą nam drżały ręce, będą prawdopodobnie drżały nam nogi z samej adrenaliny, ale też z samego wysiłku. Ale po wszystkim zatrzymamy się i powiemy:
Łatwiejsze niż myślałem!
dałem radę, zrobiłem to, pokonałem tą przeszkodę, której się obawiałem, której byłem przekonany, że nie dam rady zrobić. I każdy taki wyjazd uczy nas po prostu pokory, ale jednocześnie każda pokonana przeszkoda jest wynagrodzona ogromnym poczuciem frajdy i przyjemności.
Ależ tam miazga, to jest to!
Tak więc zapamiętaj, cierpliwość i dobre nastawienie to podstawa. Szanuj trasę, szanuj przygodę, nie śpiesz się, bo to wcale nie jest wyścig, nikt cię nie goni, nikt cię nie pośpiesza. Ja dorzucę od siebie parę rad, których udzielił mi Emil. Gdy widzisz ludzi, osoby, które zamieszkały dany teren, jeśli w lesie jest pieszy, jeśli jest rowerzysta, ktoś na grzybach, ktoś z psem, zwolnij, nie strasz ludzi, nie hałasuj. Jeśli z naprzeciwka jedzie samochód i już się miniecie, to nie dawaj od razu manety w opór, bo szkoda, żeby kamienie uszkodziły samochód. Jeśli wyjedziesz już z lasu i będziesz mijał przydrożne miejscowości czy osoby, które tam mieszkają, to też zwolnij. Ci ludzie tam mieszkają i prawdopodobnie nie życzą sobie tego, żeby ktoś hałasował im pod oknem. Natomiast warto takie osoby po prostu przywitać. Jesteś u nich, jesteś gościem, przywitaj się. Prawdopodobnie każdy z nich na ten widok po prostu się ucieszy. Ktoś powiedział mu dzień dobry, jedzie w dodatku super motocyklem, widać, że jest cały umorusany błotem, że jest to motocyklista i to porządny motocyklista. I prawdopodobnie taka osoba też będzie z chęcią chciała z tobą porozmawiać, bo będzie ciekawa. No jest mnóstwo rzeczy, o których można wtedy porozmawiać.
Tak więc po 2 dniach spędzonych w terenie, spaniu pod namiotem i bez mycia się, mogę powiedzieć tyle, że TET to nie jest tylko i wyłącznie linia na mapie. TET to wolność, brud pod paznokciami, przyjaźnie przy ognisku i te momenty, gdy jesteś sam z motocyklem w lesie, który mówi więcej niż 1000 słów. Jeśli kusi cię taki klimat, to po prostu zacznij. Może to być nawet jeden dzień, bo przygoda nie czeka, tylko rusza dalej. Tak więc dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle odcinek o Tecie jest dla Was ciekawy. Co o nim sądzicie? Ja nie ukrywam, że spędzenie tych paru dni na motocyklu, w offroadzie, w terenie sprawił mi mnóstwo frajdy i nie ukrywam, że chciałbym zrobić kolejny odcinek związany z Tetem. Nie przedłużam, jadę się umyć i odpocząć, bo jestem tak przytyrany, ale tak szczęśliwy, jak dawno nie byłem. Więc dzięki za uwagę, nie przedłużam i na razie.